Dzień dobry o poranku. <laughs> Okej. Okay. Jak ułatwić klientowi kupowanie? Wracamy do naszych obowiązków i do naszej, do naszej codziennej, codziennej pracy. Każdy by tak chciał i wiele osób nawet tak zakłada i myśli, że jak otworzy salon, to on będzie tak piękny i wystarczy napisać jedną informację na Facebooku i wkleić ładne zdjęcie, obrazek z tego salonu i napawać się szczęściem, bo już na pewno klienci do nas przyjdą. I pewnie bywacie w różnych grupach, chociażby facebookowych, gdzie każdego dnia ktoś ogłasza sprzedaż sprzętu kosmetycznego i nie tylko dlatego, że używany i, do, i już chce się pozbyć starego, a może komuś się jeszcze przyda, tylko że jest to na przykład informacja pięć razy użyty, raz użyty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc to wynika z tego, że klienci, że produkt był kupiony nie dla klientów, tylko dla właściciela, że właściciel nie poszukał najpierw sobie klientów, którzy czegoś potrzebują i żeby im pomóc, tylko po prostu mm, popatrzył sobie na konkurencję, mają to, mają to, mają to, to ja też to chcę mieć, tak? Moi klienci będą mieli jeszcze lepszy, jeszcze ładniejszy, jeszcze nowszy. No i kończy się to tak, że o tym produkcie też za mało wiemy. Zawsze jeśli chodzi o sprzedaż, to ten problem numer jeden to jest brak wiedzy. W związku z tym nie ułatwiamy klientowi kupowania, nawet kiedy on już u nas jest. Dlaczego? Dlatego, że my nie wiemy nic o produkcie, nie wiemy nic, przepraszam, o kliencie. My mówimy o produkcie, ale o produkcie też wiemy to, co nam producent zameldował. Może dostarcza też jakichś badań o efektach, ale my nie mówimy o efektach, nie koncentrujemy się na kliencie i dziwimy się, że pani przyszła z suchą skórą do nas, my jej mówimy o kosmetykach nawilżających, a ona nie kupuje. Ale my nie mówiliśmy pani, co jej ten kosmetyk da, tylko mówiliśmy, że to jest taki świetny kosmetyk, tak pięknie nawilża, tak pięknie odżywia, ale co mi to da? Czyli wiedza w kontekście rozwi- usuwania problemu klienta, wiedza o produkcie w kontekście eliminowania problemu klienta, to jest jeden z pierwszych elementów, który trzeba mieć, zanim do tego klienta się pojawisz.
Otwieramy biznes lokalny i, i w, tu jest bardzo ważne upewnienie się, czy klientowi będzie łatwo nas znaleźć, łatwo nas namierzyć, łatwo do nas trafić, czy będzie, czy, czy w ogóle będzie miał łatwo ten nasz produkt nabyć. Więc przy takich lokalnych biznesach jest niezwykle ważna lokalizacja. Jeśli mieszkasz na jakimś starym, takim trochę już wyniszczonym osiedlu i widzisz, że jest wolny lokal, większość ludzi biegnie wtedy po taki lokal, bo mówią, to jest najtańszy lokal, to jest tani lokal, więc tutaj nie ryzykuję. A, a ja, moim zdaniem właściwie, ryzykujesz najbardziej. Ryzykujesz najbardziej, bo ilu klientów y, potrzebujących y, na przykład ekskluzywną usługę beauty y, szuka takiej lokalizacji gdzieś w starym, y, zniszczonym, na starym zniszczonym osiedlu. Ludzie y, szukają przede wszystkim w internecie, ale do tego jeszcze dojdziemy. Lokalizacja to też takie miejsce, które jest widoczne. Czyli jeśli przejeżdża ktoś autem, przechodzi ulicą, to fajnie. Jeśli chcemy takiego klienta, który przyjdzie do nas z ulicy, to musimy być widoczni. Oprócz lokalizacji oczywiście oznakowanie, że my tu jesteśmy. Ja kiedyś pojechałam do salonu, który był kilkanaście lat już funkcjonował w bardzo dużym mieście i mieliśmy problem z taksówkarzem znaleźć ten salon, bo on był w suterenie bloku i to był salon, który, który prze, przeżył kiedyś swoje bardzo, bardzo dobre czasy i prosperity, a wtedy już była tam bida z nędzą, ale nawet oznakowania nie było, jak do tego miejsca trafić. No bo jeśli to jest gdzieś tam na tyłach bloku, to kto może wiedzieć, że tam też coś jest? No chyba że tam przebywa albo patrzy z okien, ale tego akurat no, nie było widać. A jeśli ktoś przyjeżdża z daleka, nawet zostałam zaproszona tam, żeby zrobić audyt, to trudno znaleźć takie, takie miejsce, jeśli ono jest, nie jest dobrze, nie jest dobrze oznakowane, czyli ta lokalizacja, a potem nawigowanie klienta. Nawigowanie klienta. W jaki sposób? Odpowiednimi informacjami. To jest właśnie to oznakowanie, to jest ta informacja na przykład na nowych ulotkach z mapą, jak do nas dotrzeć. To jest również Google Mapa, kiedy wchodzi na Twoją stronę, żeby trafić, czy żeby była wizytówka Twojego salonu i tam znacznik, żeby ustawiam sobie, klikam w ten znacznik i ustawiam sobie nawigację. I to jest bardzo ważne, żeby O to zadbać i przypilnować, że jeśli nie możemy tam tej pineski w Google postawić, to pisać do Google, żeby nam to ustawili tak jak należy, bo mnie się zdarzyło, że ja pojechałam w Gdańsku do dużego salonu i wyprowadziła mnie nawigacja dwa kilometry dalej, bo ten znacznik nie był ustawiony jak należy. Co ułatwia klientowi jeszcze kupowanie? No już mamy w idealnym miejscu, jeszcze nawiążę do tego idealnego miejsca. Jeśli chcesz dotrzeć do klienta ekskluzywnego, musisz też w takim miejscu szukać lokalizacji. Nie patrzeć ze swojego punktu widzenia, że to jest mm, tanie, że na początek i tak dalej. Bo ten początek może tak naprawdę być zawsze początkiem i nigdy się nie rozkręcić. Jeśli ty nie otworzysz salonu dla klienta, tylko otworzysz go dla siebie, dla swojej wygody, dla swoich oszczędności, bo tutaj myślisz oczywiście o sobie. Bo ja rozumiem, że czasami oszczędzamy po to, żeby dać większą wartość klientowi i to jest okej, ale jeśli ma nas klient nie znaleźć z tego powodu, bo nam się wydaje, że jak my tu mieszkamy, to już wszyscy o tym wiedzą, że tu jest taki lokal, ale no, potem się okazuje, że nie wiedzą. Sama też tego doświadczałam kilkanaście lat temu. Wygląd wewnątrz i zewnątrz. Wygląd wewnątrz i zewnątrz, który odpowiada grupie docelowej. Robisz, nie wiem, ja obserwuję na przykład taką rzecz, że ktoś otwiera nowy salon i tam aż kipi złotem, przepychem i tak dalej, a reklama jest tak sformułowana, że przyciąga klienta powiedzmy średniej klasy albo, albo jeszcze trochę niżej, i, czyli takiego, który no, tych pieniędzy za dużo nie ma i potem dziwimy się, że w tym salonie pustki, że ten klient nie trafia, bo ta reklama też nie poszła tam, do, gdzie powinna, nie, nie pojawiła się w tych ekskluzywnych czasopismach, w tych ekskluzywnych miejscach, które ten ekskluzywny klient odwiedza. Jeśli robisz taki ekskluzywny salon, to e, przychodzi teraz klient, powiedzmy taki średniej, średniej klasy i on, on się tam nie poczuje, to nie jest dla niego. Więc teraz dla kogo ty masz ten salon? Dla swojego ego, czy też dla klienta? Wewnątrz i z zewnątrz, no trochę o zewnątrz powiedziałam, z zewnątrz też ten budynek powinien tak wyglądać, to, to jest dokładnie to samo, co i wewnątrz, czyli ta, do, do, odpowiada grupie docelowej. Rozlokowanie produktów wewnątrz, czyli mamy te produkty w salonie i Jak one są rozlokowane? Mnie zawsze zastanawia, kochani, zawsze zastanawia, jak kupić produkty, które stoją na półce z tyłu. O, tam widzicie, tam jest moja książka, jak to, o tak, tam jest moja książka, nie? Ja wchodzę, specjalnie ją tak wystawiam, żeby było widać, a, a siadam i zasłaniam, tak? I widać, widać kwiatek. Powinnam zamienić kwiatek miejscem z książką. E, ale się przewraca. <laughs> E, Więc teraz zawsze się zastanawiam, słuchajcie, jest olbrzymia recepcja. Za recepcją czasem też olbrzymia pani recepcjonistka, a za recepcjonistką są półki i jeszcze czasem przeszklone i na tych półkach stoją kosmetyki, żeby nikt nie ukradł. No tak podejrzewam, że takie było pierwsze myślenie kogoś, kto ustawia kosmetyki za szybą, za głową recepcjonistki. Dlaczego sprzedają się lepiej produkty w, w supermarketach? Dlatego, że supermarkety nie raz, że jest te, tych produktów dużo, tak, jest, jest duży obszar i dużo produktów, to jest jedna rzecz, ale druga rzecz, to supermarkety nie liczą na pracownika, że on pamięta o tym, żeby powiedzieć, że tu na półce mamy to, tak? Poza tym ilu prac- do każdej półeczki trzeba by było pracownika, bo przecież nie zna się na wszystkich produktach, które stoją. Więc to tak jak wchodzimy do, do sklepów ze sprzętem na przykład elektronicznym, czy te, tych, tych z urządzeniami gospodarstwa domowego i też jak masz komputery i masz pralki, to ten sam człowiek raczej nie będzie się znał na jednym i na drugim. Dlatego w takich sklepach jest trudno o doradztwo, trudno o doradztwo. I teraz w takim razie jak to powinno być, jak to powinno, już klient do ciebie trafił i jak mu ułatwić teraz to kupowanie? No z pewnością tak. Jest ten kosmetyk z tyłu, jeszcze jest malutki, jest zapakowany, nie widać ceny i ym, nawet gdyby ktoś chciał, gdyby nie wiem jakim sokolym wzrokiem wypatrywał, to niekoniecznie wypatrzy, co tam za twoimi plecami stoi na tej półeczce. I nie może tego wziąć do ręki, nie może sobie poczytać wolną chwilą, nie może tego obejrzeć, czy mu to pasuje, nie może zobaczyć ceny wcześniej, żeby sobie przeanalizować, czy go na to stać. Czy on może sobie pozwolić na ten kosmetyk. Bo <clears throat> podchodząc do, nawet w każdym, w każdym ze sklepów, e, chociażby na przykład w Sephorze wchodzisz i tam masz cenę na produktach, możesz podejść do tego produktu, podchodzą panie, owszem, pytają, czy to w czymś ci tam pomóc, doradzić, bo jeśli tam za długo, długo stoisz i, nie, i, i masz minę niezdecydowaną, ale, ale masz na wszystkim cenę i możesz zobaczyć, aha, te perfumy tysiąc siedemset, no mm, tak, Może jednak wezmę te za trzysta siedemdziesiąt, więc mniejsze opakowanie. To, to ty decydujesz o, o tym, ale masz tę możliwość, masz to ułatwione, bo masz podane ceny, masz to, to możliwość wzięcia tego produktu do ręki. Natomiast wszystko zamknięte w gablotach i jeszcze gdzieś tam za, za cudzymi plecami absolutnie nie rozumiem. Raczej uważam, że to chyba przypomina bardziej dekorację. Bardziej dekorację, bo jeśli mm, idziesz do jakiegoś małego sklepiku i jest tam właściciel, to on też jest dobrym doradcą, bo on trochę się na tych produktach, które sprzedaje, zna, a, zna, ale ja czasami postawię pracownika, który kompletnie nic nie wie. I już koniec. I wtedy wolisz iść do supermarketu, bo tam ci nikt nie doradzi, nie podpowie, tak? A w supermarkecie przynajmniej przeczytasz na opakowaniu. Oczywiście nie znasz się za bardzo na tym, co tam jest napisane, ale, ale no wiesz, czego szukasz, tak? Zakładamy, że wiesz, czego szukasz. Więc to, to są, to są ważne rzeczy. Witryna twojego salonu. Odwiedziłam kiedyś przepiękny, przepiękny zresztą salon, chociaż właścicielka go potem zmieniła, bo to była taka sala bardzo, bardzo lustrzana, ale pomijając to, witryna też była przepiękna, ale na tej witrynie były bardzo małe, małe litery, bardzo małe. Dla kogoś, kto stanie Dla kogoś, kto stanie przy oknie, to dla niego to były wystarczające. Ale przy tym nikt nie chodził, przy tym budynku. To była bardzo ruchliwa ulica, tory tramwajowe, przejeżdżające, owszem, dużo przejeżdżających aut, ale nawet jeśli tam było, było skrzyżowanie i samochody na chwilę się zatrzymały, to z daleka tych małych liter w oknie raczej było trudno zobaczyć. Raczej było trudno dostrzec, co tam jest napisane. Druga rzecz, na przykład prowadzisz szkolenia i prowadzisz obsługę klienta. I, i, i teraz tak, no, zamieszczasz jedno i drugie i to jest też taka, mm, klient staje i konsternacja, czy to jest na pewno dla mnie. To, że robimy ofertę dla wszystkich, to, że robimy reklamę dla wszystkich, to ja patrzę, to jest taki śmietnik, tak? Ja nie wiem, czy to na pewno mnie dotyczy, więc jak ja wpisuję, jak klienci wpisują zapytania w Google, w, in, w internecie, to nie piszą, że wszystkie zabiegi, czy, czy salon kosmetyczny, czasami tak, jak wyszukują konkretnego już salonu kosmetycznego, bo wiedzą, że ta usługa jest w salonie, ale kiedy piszą na przykład, że mają problemy z nadmiernym owłosieniem, to nie piszą salon usuwający, tylko po prostu <clears throat> usuwanie nadmiernego owłosienia. Najczęściej takie, takie słowo, słowo będą, wpis, będą wpisywać.
Czyli wszystko musi być tak, żeby klient mógł Cię łatwo zobaczyć, potem łatwo wejść do tego pomieszczenia, łatwość pomieszczenia, wracam znowu do, lokal- do lokalizacji. Czy może zaparkować w pobliżu? To jest też ułatwianie kupowania. Czy musi gdzieś biec trzysta metrów potem, zasłaniać twarz, bo jest po mezoterapii i chować się, yy, nie wiem, za woalem, żeby, żeby dobiec do auta. To jest ważne. Dla kogo otwierasz ten salon? Bo jeśli to jest salon, powiedzmy, na szybką obsługę nastawiony, paznokietki i tak dalej, nie ma problemu. Wchodzi klient z ulicy, może być w najbardziej ruchliwym miejscu, to w niczym nie przeszkadza, jest to dla osób, które przechodzą, mogą sobie wejść, jest ok, tak? Natomiast jeśli robisz już jakieś poważniejsze rzeczy, musisz się tutaj już dostosować do tego, kto będzie odbiorcą. Jak on do ciebie dotrze, jak on cię znajdzie, jak on, jak on będzie nawigowany przez ciebie. Więc to są ba- bardzo ważne rzeczy. Opcje płatności, opcje płatności, czyli już klient nas znalazł, klient do nas trafił, <clears throat> jak on może, czy on może zapłacić kartą. Jeszcze nie wszędzie. W tej chwili nawet jak zakładasz konta, to już ci dają bezpłatne terminale. Czasami to jest trochę, to trzeba bardzo dokładnie te regulaminy przeczytać, <clears throat> żeby zanim podejmiesz decyzję, albo zapytać kogoś, niech ci porówna różne warianty, zanim podejmiesz decyzję, bo terminal też kosztuje. Terminal po pierwsze płacisz, płacisz za korzystanie, taką miesięczne, miesięczną opłatę i to czasami wcale nie małą, i płacisz też marżę od, od każdego, każdej sprzedaży, czyli to już musi uwzględniać, musi być już uwzględnione w wycenie produktu, że musi być droższe, bo to jest ułatwienie, a wiele osób po prostu na to nie zwraca uwagi i nie liczy tego do, do kosztów produktu, że to wszystko kosztuje, że to zużywa też prąd, że to wymaga nauczenia pracownika, więc to też jakby pewna, pewną cenę na, na cenę ma wpływ. Czyli opcje płatności, możliwość kupienia online Twojego produktu, czy, czy, czy jest to przez, czy może kupić przez internet, czy może kupić bon podarunkowy przez internet, czy go wyślesz, czy on musi zapłacić dodatkowo za, za tą wysyłkę. <clears throat> Czas oczekiwania teraz, jak długo musi czekać na na zapisanie się, na umówienie się na, na produkt i na odebranie telefonu, na odebranie telefonu. Czy jeśli nie możesz odebrać, bo jesteś jedna, nie odbierasz tego telefonu, czy oddzwaniasz? Spotkałam się z czymś takim właśnie, że z odpowiedzią, dlaczego nie odzwaniałaś, ja godzinę wcześniej czy półtorej dzwoniłam, dziewczyna siedziała, na pewno nie miała nikogo W tym czasie nikogo nie obsługiwała, bo widziałam to później w otwartym jej kalendarzu i pytam, czemu nie oddzwoniłaś, a ona na to, że jak ktoś chce, to zadzwoni. No i dlatego siedziała i nie miała co robić, bo jak ktoś chce, to zadzwoni, ale ktoś dzwonił, nikt nie odebrał, w związku z tym już ktoś nie chce tam dzwonić, tak? I na tym się e, skończyło. <clears throat> Teraz e, właśnie samo odbieranie telefonu. Czasami przez ten telefon słyszysz taki głos, że już od razu ci się nie chce tam nic kupić, tak? Że to już, już masz, masz dość. Czy ktoś ci chce, chce pomóc? Ja, ja jestem właśnie po doświadczeniach rozmów z kilkoma restauracjami, z hotelami, szukałam sali na, na kolację po kongresie. I, I to jest właśnie to, że w wielu miejscach po prostu nie chcą, żebyś od nich kupiła. Że traktują cię po prostu, to ty masz zabiegać, ty masz sobie poszukać na stronie adresu mailowego, masz do nich napisać, tak? Nie mogą nic od ciebie przyjąć, oni nie mogą do ciebie napisać, ty musisz do nich napisać, ty musisz do, do, koło tego pochodzić, więc od razu mi się odechciewa tam, gdzie mnie, gdzie mam, im więcej mam tych, tych takich schodków do pokonania, podczas gdy ja mam tego czasu bardzo mało i potrzebuję po prostu bardzo sprytnej, sprawnej obsługi, potrzebuję, żeby ktoś mnie słuchał. Że jak ja mówię, że ja mam taką kwotę do wydania, to ktoś mi nie podaje cennika dwa razy droższego, bo to mówi spadaj, tak? To mówi, do mnie mówi spadaj. I teraz potem się dziwi, że ja odmawiam, ale, ale to pani nie napisała do nas, że, że te ceny mamy za wysokie, bo pyta się ktoś po pewnym czasie tam do mnie dzwoni i pyta się, jak moja decyzja. Mówię, nie, nie, nie przysłaliście mi państwo oferty na kwotę, którą ja państwu napisałam, tak? A to pani nie negocjowała pani, ale co ja mogę negocjować? Ja napisałam swoje potrzeby. I nikt nie odpowiedział na moje potrzeby. Ta oferta nie była na moje potrzeby. W związku z tym dziękuję, więc już tam nie, nie dokonałam zakupu. Widoczność w internecie, bo to, że masz możliwość kupienia czegoś w internecie, to nie, nie, to, <clears throat> to nie znaczy, że łatwo to znajdujesz. Że to, bo dzisiaj wiemy, dlaczego ludzie zabiegają o to, żeby być na pierwszych stronach. Zwróć uwagę, ile stron oglądasz. Tak naprawdę to w kółko oglądasz te same strony. W kółko oglądasz te same kanały w telewizji z obawy, że coś tam przeoczysz.
Więc zaglądasz w kółko, nie masz nie wiadomo ile tego czasu, możliwości, opcji, żeby tam, nie wiem, non-stop siedzieć i, i nie wiem, miliony stron przeglądać. Dlatego ludzie zabiegają o to pozycjonowanie w internecie. I teraz jak pozycjonuje się twoja strona? Niektórzy mówią, że nie pozycjonuje się, bo jej nie mam, tak? <clears throat> Na kongresie będzie jednym z partnerów moich jest firma, która wykonuje strony W W W, więc też będzie okazja nawet porozmawiać, zamienić, a nawet zdobyć taką bez, jedną bezpłatną e, ofertę, bo, bo, bo jest nagroda. I, um, i teraz jak ty jesteś widoczna? Jak wpisuję na przykład to, czy twój salon wyświetla się na pierwszej stronie? Jak wchodzisz, to są rzeczy, które, o które trzeba zadbać. Ty masz być widoczna dla klienta i ułatwić mu zobaczenie ciebie, dostrzeżenie, że ty masz produkt dla tego klienta. To jest też język, którym to wszystko mówisz. Czy ty mówisz językiem klienta, czy po prostu mówisz takim językiem dla naukowca, tak? Dla koleżanki, bo ona też skończyła studia ko- kosmetologiczne, czy ma, jest specjalistką na przykład od makijażu permanentnego. Kiedyś zadałam pytanie, czym można usunąć stary makijaż permanentny? No jak to czym? Remowerem. No a co to jest ten remower? Co mi to, to, co to mówi dla mnie, która nie używam remowera, tak? Więc to są, to jest, e, dzisiaj, dzisiaj wiem, jak, to, to, to już jest stara sprawa, ale, mm, ale ja, jeśli ja nie wiem, to co to, to, co mi to mówi? Zrobimy pani mikrodermabrazję. Nawet ostatnio czytałam, e, <laughs> czytałam ogłoszenie, że sprzedam mikrodermabrazję prawie nieużywaną. Nie dziwię się, że nieużywaną, nie mikrodermabrazję. <clears throat> No mogła być też literówka oczywiście, ale być może, że po prostu ktoś nawet nie zna nazwy tego urządzenia, więc, więc no ją już musi sprzedać po, po pół roku funkcjonowania salonu. <clears throat> Ale nawet dla klienta, co to jest mikrodermabrazja? Może dzisiaj już większość ludzi wie, ci, co bywają w gabinetach i tak dalej, ale jak ktoś szuka rozwiązania dla swojego problemu, bo ma na przykład skórę tłustą, bo ma skórę, ma rozszerzone pory, to nie wie jakim urządzeniem. I ty masz tam całą stajnię cudownego sprzętu na tej stronie pokazaną, ale co to mówi klientowi? Jego nie obchodzi, jaki ty masz magazyn, czym ty ściany tapetujesz. Jego obchodzi, jak ty mu pomożesz, czy ty mu pomożesz, czy, czy to u ciebie znajdzie rozwiązanie dla, swoje, dla swojego problemu. Więc przede wszystkim spraw, żeby Twój produkt był łatwy do kupienia w porównaniu z produktem Twojej konkurencji, bo w przeciwnym wypadku odkryjesz, że Twoi klienci kupują u konkurencji, a nie od Ciebie. Przejdź się do pobliskiej drogerii, ty masz kosmetyki w salonie i zobacz, ilu klientów stoi po kosmetyki u ciebie, a ilu stoi w drogerii. Zgadnij, dlaczego. Więc to, to wszystko szukanie, przeglądanie, zgadywanie jest zbyt trudne. I dlatego klient, przychodząc do specjalisty, oczekuje, że ten specjalista powie mu, że to jest właśnie rozwiązanie na ten problem, jak to zmieni ten problem, jak wyeliminuje ten problem, jak się będzie czuł, kiedy tego problemu już nie będzie miał. O emocjach mówiliśmy niedawno podczas naszego wyzwania w grupie. Więc tu, no właściwie pod, podsumowując, to ty masz zadbać o to, żeby być widocznym, żeby klient miał łatwo do ciebie dotrzeć, że jeśli są na przykład przy parking i parkomaty, to żeby ta informacja była, że ten parking jest płatny, że parkomat jest w prawo czy w lewo od, od, twojej, od, twojej, od tego miejsca i tak dalej. To są naprawdę drobne, małe rzeczy, które mozolnie każdego dnia buduj, buduj, buduj relacje i wizerunek, komunikat do klienta, który jest zrozumiały dla klienta i wizerunek, czyli to, żeby postrzegał Ciebie jako sprawcę jego szczęścia, tak, że to Ty mu właśnie pomożesz. Na tym, kochani, zakończę. Jest godzina ósma. Zerknę tylko szybciutko, co tam do mnie piszecie. Niech ja sobie tu przejrzę. Po pierwsze, po zabiegu pani kosmetyczka, kosmetolog powinna podczas konsultacji przed zabiegiem pokazać, nałożyć kosmetyki, powiedzieć, co jest must have. Tak, zanim trafi na ten fotel klient, trzeba jeszcze dużo pracy wykonać, ale tu się zgadzam oczywiście, jak już jest klient na, na fotelu. Agnieszka, dokładnie. Okej. No jest powszechne, dość powszechne jest niezwracanie uwagi na klienta, ale to nie wynika z, z pewnie z intencji czy niechęci, tylko z ignorancji, z braku wiedzy, z braku umiejętności. My nie uczymy naszych pracowników też sprzedaży, obsługi klienta i tak dalej. Nie mamy pro-, procesów, nie mamy procedur, więc stąd ludzie, ludzie nie wiedzą. Na każdym kroku tutaj Magda napisała właśnie, jak podczas zabiegu czy przed zabiegiem poinstruować, poinformować. Oczywiście, że tak, ale najpierw trzeba zadbać o to, żeby być dla tego klienta widocznym i ułatwić mu kupowanie przede wszystkim swoją wiedzą i nastawieniem się na to, żeby, że chcesz autentycznie klientowi pomóc. Skoro nie ma, nie ma do mnie pytań, nikt tu nie pisze, nie zadaje pytania, to w takim razie, kochane, lecimy do roboty dalej. Ja mam za chwilę spotkania, więc życzę Wam wspaniałego dnia, dużo, dużo klientów dzisiaj, dobrych efektów i żeby łatwo Wam się klientowi sprzedawało. Pa, pa.